W gminie Wymiarki na południu województwa lubuskiego, gdzie śpiewa w grupie śpiewaczej seniorów. Posiada bogaty repertuar śpiewaczy z dawnych kresów y, zachowany w przekazie ustnym z pokolenia na pokolenie. Pieśni wykonywane przez panią Zdzisławę są w naturalnej emisji głosowej oraz z manierą wschodniego zaśpiewu, charakterystyczną dla dawnej muzyki wiejskiej. Aktywnie promuje, czym zachowuje od zapomnienia kulturę tradycyjną wśród społeczności lokalnej, w tym młodszego pokolenia. Przed Państwem pani Zdzisława Szwankowska w dwóch utworach. Podolanka, gdzie zachęcam Państwa do śpiewania razem z panią Zdzisławą, i Biała Chata, a przygotowuje się Jarzębina. Pani Zdzisława Szwankowska.
Chatko moja, chatko biała, jam się w tobie wychowała. Chatko moja, chatko biała, czy ty jeszcze stoisz cała? Mama w twoim progu stała, gdy ja ciebie opuszczała. Mama w twoim progu stała, gdym ja ciebie opuszczała. Opuściłam twoje ściany i serdeczny uścisk mamy. Opuściłam twoje ściany i serdeczny uścisk mamy. Chatko moja, chatko biała, czy ty jeszcze stoisz cała? Chatko moja, chatko biała, jam się w tobie wychowałam. Jak ja tęsknię dziś za wami, żyję tylko wspomnieniami. Jak ja tęsknię dziś za wami, żyję tylko wspomnieniami. Czy kapliczka jeszcze stoi, owiniona w liść powoi? Czy kapliczka jeszcze stoi, owiniona w liść powoi? Czy w Dunaju i dolinie, bystra woda jeszcze płynie, czy w Dunaju i dolinie bystra woda jeszcze płynie. Czy zakwita róża biała, co się wszystkim podobała? Czy zakwita róża biała, co się wszystkim podobała? Chatko moja, chatko biała, czy ty jeszcze stoisz cała? Chatko moja, chatko biała, ja się w tobie wychowałam. Białym wapnem malowana, żółtą gliną wylepiana, a białym wapnem malowana, żółtą gliną wylepiana. A ja może jeszcze wrócę i piosenkę wam zanucę. A ja może jeszcze wrócę i piosenkę wam zanucę. Chatko moja, chatko biała, czy ty jeszcze stoisz cała? Chatko moja, chatko biała, jam się w tobie wychowała.